W tym filmie pokażę Ci, jak wypełnić wniosek oraz opłacić podatek PCC-3 przez internet. Pamiętaj, że od dnia zakupu masz 14 dni na opłacenie podatku. Niezachowanie tego terminu może grozić karą. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj ten kanał. Na początku wejdź na stronę e-Urząd Skarbowy. Link do strony znajdziesz w opisie tego filmu. Po zalogowaniu się na swoje konto, z lewej strony wybierz Dokumenty, e-deklaracje, PCC, PCC-3. Wskaż, kogo dotyczy formularz i wypełnij wszystkie rubryki zgodnie z instrukcją. W podpunkcie B, jako podmiot składający deklarację, wybierz inny podmiot, jeżeli jesteś osobą fizyczną nieprowadzącą działalności gospodarczej. W podpunkcie C, rubryka 24, uzupełnij następujące dane: marka, model, numer VIN, numer rejestracyjny, pojemność, rok produkcji, cena z umowy. W podpunkcie D, rubryka 27, wpisz kwotę z umowy. Na tej podstawie automatycznie zostanie wyliczony podatek do zapłaty. Po wypełnieniu wniosku wybierz Akceptuj i wyślij. Następnie przejdź na stronę główną, z lewej strony wybierz opcję Płatności online, PCC, rodzaj podatku PCC, symbol formularza PCC-3, wpisz kwotę wyliczoną z wniosku. Następny krok. Po zaakceptowaniu zostaniesz przeniesiony na stronę płatności. Wybierz swój bank i dokonaj płatności. Po wszystkim wyświetli się informacja, że płatność została przyjęta do realizacji. To wszystko. Jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek. Do zobaczenia.